Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. Kolejny dzień, kolejna partia na Lidze Chorwackiej. W rundzie szóstej zmierzę się z mistrzem międzynarodowym ze Słowenii, Galem Drnovuskiem, z zawodnikiem, który regularnie występuje na różnych ligach właśnie w krajach bałkańskich. Cieszę się, cieszę się, że, że, że ta partia dzisiaj może nastąpić, ponieważ mój przeciwnik, moi drodzy, gra posunięcie D cztery. Gra posunięcie D cztery, także pierwszy raz prawdopodobnie nie będzie ruchu skoczek F trzy w mojej partii. Ja tutaj chcę zagrać skoczkiem na F sześć i po C cztery chcę zagrać, moi drodzy, E sześć. Generalnie znowu to, co już mówiłem na początku turnieju. Jeżeli przeciwnik tutaj zagra G trzy lub koń F trzy, to ja chcę wejść, moi drodzy, w obronę Benoniego. Tak, chcę wejść w obronę Benoniego. Mam te warianty yy, przećwiczone, dużo w nie włożyłem ostatnio pracy. Naprawdę czuję się bardzo komfortowo w tych strukturach, tym bardziej, że jeszcze nie wygrałem żadnej partii. Uważam, że jeżeli mam się w czymś przełamać, to właśnie będzie to obrona Benoniego. Jeżeli bym teraz zagrał posunięcie C pięć, no to niestety, ale no na tych yy, partiach na najwyższym poziomie wszyscy grają, moi drodzy, ten atak czterech pionów i przez to, że ja y, dopuszczam do tego, no to wiadomo, że białe będą z tego korzystały. Dlatego ja chcę zagrać najpierw E sześć i jeżeli teraz przeciwnik zagra koniem na F trzy lub G trzy, to ja wchodzę faktycznie w obronę Benoniego. Jakie są wady tego zagrania? Bo rywal może zagrać koń F trzy faktycznie. I teraz tak, ja gram C pięć, tak? Jeżeli rywal przepchnie pionka, co jest jedynym posunięciem, żeby tutaj zagwarantować sobie jakąkolwiek walkę o przewagę w ogóle białymi, to ruch D pięć prowadzący do Benoniego jest najlepszym zagraniem. No i to jest ten ruch, który chciałbym zauważyć i zobaczyć na szachownicy. Ale przeciwnik może grać też inaczej i często korzyścią jest to, że jeżeli rywal w tym momencie nie chce wejść w Benoniego, tylko zagra na przykład tutaj chamsko E trzy, żeby obronić pionka, to my najczęściej tego gońca wyprowadzamy teraz już przez G siedem, bo nie mamy zadeklarowanego posunięcia E sześć, tak? A w momencie, gdy ja już mam zagrane E sześć i rywal zagra, dajmy na to, po końce F trzy, C pięć, E trzy, no to ja już tutaj no mogę zagrać teoretycznie G sześć, ale już troszkę się dziurawię, a rywal wcale D pięć jeszcze nie musi grać. Może mnie przeczekać, więc y, ogólnie to posunięcie E sześć ma swoje benefity w postaci tego, że często nie dopuszczamy do ataku czterech pionków, o co nie boję się, jeśli chodzi o partie błyskawiczne bądź partie szybkie, ale w klasyku, gdzie wiem, że drużyna na mnie liczy, no pchanie się w tę pozycję no mogłoby spowodować, że kapitanowi by zatrzymała się akcja serca, więc aż tak nie będę pajacował i, i, i aż tak odważny tutaj nie będę. Mm.
Więc tak podejdę do sprawy trochę solidniej, ale też z furtką na to, aby w tego Benoniego wejść. I rywal wchodził w tej pozycji w Benoniego po D pięć. Ja tutaj zagram D sześć. Bardzo ważna kolejność, o której sobie będziemy nieco więcej mówić już w kursie, dlaczego D sześć, a nie, bije na, a nie bicie na D pięć. Koń C trzy, bardzo naturalny ruch, bicie, bicie. No i oczywiście G sześć z planem goniec G siedem. Rywal tutaj może wybrać wiele różnych systemów, ale to co najważniejsze to to, że nie może on wybrać ataku czterech pionków, ponieważ skoczek na F trzy blokuje pionka F, który chciałby stanąć na polu, na polu F cztery. Więc taki jest mój plan. Chcę zagrać po koń F trzy, posunięcie C pięć. Jeżeli rywal zagra koń C trzy, to tutaj sprawa się ma troszeczkę inaczej, z tego względu, że no, jeżeli zagram znowu Benoniego, tak, czyli C pięć, no to ruchem koń C trzy rywal nie zabrał sobie możliwości pchnięcia pionka na F cztery, prawda? No i po D pięć dajmy na to, że ja zbiję, bicie, D sześć, E cztery, G sześć, no i F cztery, tak? I teraz znajdujemy się w ataku czterech pionków. Systemie, który jest dość, dość trudny do gry i trzeba się w nim troszkę połapać, tak? Te pozycje są szalone i ja na przykład, okej, na Blitzu czy Rapidzie bardzo lubię grać tego typu warianty, bo mam pewność, że rywal też gra o pełną pulę. Chcę podejść do sprawy po prostu jak najdokładniej, jak najbardziej krytycznie i to sprawia, że ja mam pewność, że będziemy po prostu naparzali się w tej partii, więc mm, mam świadomość, że to jest najlepszy system obiektywnie dla przeciwnika, ale też mam świadomość, że no przynajmniej tego Benoniego będę grał i ta wiedza, którą zdobyłem, na pewno się, na pewno się przyda. Natomiast jeśli chodzi o partie klasyczne, tutaj do tej pory wybierałem solidne D pięć, choć na tę partię już powiedziałem Wam kilka odcinków temu, że czaję się z obroną Nimzowicza i jeżeli faktycznie taka pozycja nastąpi, to chciałbym zastosować obronę Nimzowicza. Widziałem, że rywal gra na dwa sposoby. Historycznie najczęściej grał hetmanem na C dwa, ale ostatnimi czasy grał E trzy. No i szczerze liczę, że, że poszłoby E trzy w partii, bo jest to taki system spokojny. Białe po prostu sobie wzmacniają centrum i jest wszystko ok. Ja chciałem tu zrobić roszadę, no i liczę na to, bo rywal ostatnią partię miał w skoczku E dwa. Ja uważam skoczek E dwa, że to jest średni ruch, szczerze powiedziawszy. Nigdy nie wydawało mi się to być groźne. Wiem, że tu jest wiele sposobów fajnych na grę. C sześć jest ciekawe, wieża E osiem to jest ruch, który ja zagram w partii, no i główne posunięcie to jest D pięć. Ja zagram wieżę E osiem, bo to jest takie bardzo elastyczne. I tak też uczył Michael Royce w swojej książce o Nimzowiczu z, sprzed kilku lat, kiedy ją przerabiałem. I bardzo mi się ten system spodobał, tak? I tutaj po koń G trzy gram D pięć, bardzo zdrowo, wszystkie figury moje stoją. Goniec E dwa i tutaj możemy grać albo przez B sześć, albo koń B D siedem w tej pozycji. Też bardzo zdrowe, bardzo zdrowe zagranie, więc ogólnie te pozycje mi się bardzo podobają i nigdy nie mam z nimi większego, większego problemu. C D, E D, ok, białe mogą grać przez B cztery, ale my gramy koń B D siedem, zaraz zagramy G sześć, C sześć, gońca na G siedem albo gońca na D sześć, może nawet.
I ta pozycja jest po prostu bardzo fajna. Jeżeli hetman C dwa pójdzie, jeżeli hetman C dwa pójdzie, to tutaj możemy się zastanowić, co bym chciał zagrać. Ogólnie wiem, że nawet w tym momencie D pięć jest ciekawe. I, i te pozycje są dość zdrowe. Jeżeli C bije D pięć, to bijemy pionem. Wiem, że hetmanem Michael Royce rekomendował, ale ja te, pozy-, te pozycje są bardzo, bardzo trudne są te pozycje. Idea polega na tym, że po konie F trzy gram hetmanem na F pięć i chcemy przejść do takiej końcówki, która jest dla czarnych optymalna, ale wiem, że hetman B trzy, koń C sześć i tutaj grają takie dziwne szachy, goniec D dwa, roszada H trzy. Takie ruchy tutaj grają w ogóle panowie. I po A pięć G cztery. Ja hetman G sześć i kojarzyłem właśnie, że jest A trzy, A cztery, hetman C cztery, bicie, bicie. No właśnie, te pozycje są trudne, jakieś E pięć nagle szczapy. Ja nie rozumiem tego, więc po hetman C dwa nie wiem, czy C pięć od razu nie zapakuję. C pięć to jest ruch, który kiedyś stosowałem i po D C, e, będę grał, moi drodzy, krótką roszadę. To jest moja, moja linia. E, I jeżeli A trzy, to po prostu biję sobie gońcem na C pięć, koń F trzy, no i tutaj bym sobie grał, moi drodzy, przez B sześć, gdzie przeciwnik może wyjść gońcem na F cztery lub na G pięć, ale co do zasady ja wyprowadzam gońca na B siedem, zobaczmy przykładowo goniec G pięć, ja zagram sobie goniec B siedem, przeciwnik zagra E cztery, ja zagram H sześć, goniec H cztery, tak, goniec E siedem i zaraz gramy sobie strukturę jeża. Dość zdrowe pozycje dla, dla czarnych, tutaj nic wielkiego się nam, e, nie dzieje. Tutaj D sześć nie zadziała, bo dostaniemy E pięć, dlatego najpierw trzeba, e, pozbyć się związań. Jeżeli bicie, to bicie, zaraz D sześć, koń na C sześć, koń na F sześć. No i pozycja jest ogólnie bardzo, bardzo zdrowa, więc tego Nimzo już, y, powoli szykuję. Tak, myślę, że Nimzo prędzej czy później nastąpi, y, w jednej z moich partii klasycznych. Muszę sobie go dopracować. Yy, ale Nimzo to jest dobry debiut. Ja chciałbym grać Nimzo. Ja chciałbym grać Nimzo, widzowie, tak? To jest na pewno, na pewno dobry, dobry system. Yy, I tak to widzę, tak to widzę, czyli przez E sześć, żeby grać Nimzo. Tak, D pięć też kiedyś jeszcze będę grał. To nie jest tak, że D pięć nie będę grał. I Słowiana grałem, i E sześć, koń F sześć, Karlsbady, więc no chcę, żeby, chcę, żeby tych systemów było kilka, żebym mógł naprawdę troszkę pomieszać, tak? I, i coś o nich wiedzieć, więc, więc tak, to, to jest i tak naprawdę rywal tylko te ustawienie stosował, tak? To ustawienie D cztery C cztery. No ja sobie zagram przez E sześć i mówię, jeżeli koń F trzy, ładujemy C pięć, jedziemy w Benoniego, zobaczymy, co, co uda się tutaj wyrzeźbić. Myślę, że, myślę, że, że to będzie na pewno ciekawa partia. Nie wiem, czy wygram, ale wiem, że się będę dobrze bawił. Natomiast jeżeli rywal zagra koń C trzy, no to spróbujemy sobie Nimzo zgodnie z tym, co wam mówiłem, czyli kiedyś trener Magnusa Carlsena powiedział, Simon Agdestein powiedział młodemu Magnusowi, że Mnie nie obchodzi, czy tobie się podoba D pięć, czy C pięć, tak? Ale w momencie, gdy będziesz grał cały czas jeden system i nie będziesz się rozwijał, nie będziesz próbował nowych zagrań, to no nie będziesz się uczył, bo w pewnym momencie, jeżeli ja będę grał tylko francuską na przykład i tylko Słowiana, no to wiadomo, że w tych strukturach będę dobry, ale w innych no już nie będę sobie radził, więc y, chcę wychodzić poza strefę komfortu, chcę próbować nowych rzeczy. No i myślę, że na tym etapie turnieju jak najbardziej jest to e, słuszne podejście i, i przynajmniej coś dla, coś dla siebie mogę długoterminowo z tego wynieść. Także tyle ode mnie, jeśli chodzi o przygotowanie. Ja sobie jeszcze zrobię krótką rozgrzewkę i słyszymy się już na analizie partii. Pa, pa! Dobrze, moi drodzy, lecimy z Puzzle Rushem. Nie będę kłamał, że no już odczuwam ciężar powoli turnieju. Troszkę, troszkę jest to wszystko męczące, ale dalej trzeba walczyć, nie możemy się, nie możemy się poddawać. Nie takie rzeczy ludzie robili, tak? Ja mam dwadzieścia dwa lata, nie mam prawa być zmęczony. Kiedyś Kasparow powiedział takie zdanie, że nie masz prawa być zmęczony. Ja nie wiem, czy, czy mam prawo, czy nie mam, ale faktycznie, jeżeli mógłbym, to wolałbym nie być zmęczony, jeżeli jest taka możliwość. Mhm. Dobra. Goniec D trzy macik, hetman H pięć, bicie, bicie. Okej, ciekawe. Jak matujemy? Yy... Czekajcie, czekajcie, tu to tu mi wróci. Dobra, wow, to było trudne. Bicie, wieża E jeden. Ja w takie motywy jestem dobry, wiecie? Mata umiem dobrze dać. Tak, tylko, tylko szachy nie polegają tylko na matowaniu. O! Hetman F sześć? Wow, to nie było proste. Mm. Dobra, to jest dobrze. Okej, tu chyba taki fajny ruch. Pach, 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 pach. Iś, iś. Pach, pach, pach. U. Mm. A, ciach i ciach. I mat. Dobra, jest trzy dyszki. Ciach, wieża G jeden. Muszę troszkę wolniej robić, ale za to dokładniej. Koniec H trzy. Dobra, trzy, trzy. Chyba tu nic nie ma po prostu. Dobra, jest dobrze, ale to było trudne. To jakieś trudne mi się dzisiaj trafiają. Jak na poziom. Dobra, końcóweczka jest spoko. Dobra, macik. Hmm. Hetman F trzy tak bez szacha chyba słabo, co? Pasowałoby szacha dać. Szacha widział, szacha dał, dobra. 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 Właśnie trochę randomowe są te zadania. W tym sensie, że...
Tak, jedno jest bardzo proste, a drugie jest bardzo trudne. Dobra. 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 Wait, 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 wait. Końcóweczki, tak? Końcóweczki są jakie są. Ech, dobra, F pięć, F pięć, czy nie F pięć? To jest pytanie, czekajcie, jaki przełom tutaj robimy. H pięć to G H. F pięć, E F. Tu nic nie ma. G pięć, H pięć. Nie wiem, zagram H pięć. Wow. Wow. Big Champion. O! Co, taki fajny macik. Dobra, B cztery. Dobra. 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 Mm. Dobra. Nie mam czasu już. Aj, już nie wiedziałem, jakie ruchy robić. pięć trzy, rekord tygodnia. Czekajcie, jaki ja mam rekord w ogóle w tych Puzzle Rushach? Bo chyba pięćdziesiąt dwa tutaj robiłem, a Puzzle Rush? Lol, pięćdziesiąt trzy. Dobra, jeszcze lecimy z y, zadankiem jednym. Dobra, let's go, zobaczmy, spróbujmy się, spróbujmy się. Yy, co tu się dzieje?
Okej, to wygląda jakoś banalnie, ale nie dajcie się zwieść, bo zawsze tak wyglądają te zadania. Ale tak, wieża C sześć to jest pierwszy ruch, który przychodzi mi do głowy. I teraz tak, grozimy wejściem na ósemkę, więc hetman musi odejść gdzieś na F osiem na przykład. Żeby po wieża C osiem móc się zasłonić wieżą, tylko ja nie widzę co jak zbije na F siedem. Jak wieża C osiem, to wieża F osiem, król F osiem i hetman C osiem, koniec. Ale to mogłoby być zbyt proste. Wieża C sześć, on jeszcze może zagrać goniec C siedem, taki ruch, i nie musi nigdzie odchodzić. Tego nie widziałem, tego nie widziałem. Tego nie widziałem. Mm. To prawda. Ale wieża C siedem, goniec C siedem, mam wieża C jeden. Po prostu. Goniec C siedem, wieża C jeden. No ja biję na C siedem tam, nie? A jak wieża C siedem, wieża C sześć, wieża C siedem, to mam hetman bije F siedem i na wieża bije C siedem, wieża C osiem. Aha, hetman D siedem, dobra, tego nie widziałem. I co? Jeżeli wieża C osiem, to wieża E osiem, tak? I tutaj jak wezmę na F siedem, e, wieża C osiem, wieża E osiem, taki ruch. Taki ruch. Taki ruch. Mm. Wieża C osiem nie wygląda, jakby to miało być to. A jakbym zbił na F siedem od razu? Bez kitu. I na wieża bije F siedem, wieża C osiem. Aha, nie można się zasłonić, jak bicie to bicie. Jak wtedy wieża F osiem, to hetman E sześć. A jak wieża F siedem, to hetman D jeden, to wieża F jeden. A jak wieża F siedem i hetman bije C sześć? O, to jest pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Hetman bije C sześć i co? No tak, wieża bije F siedem, hetman bije C sześć. Tu jest pro-, problem. Um, hetman C sześć i król F siedem. Kurczę pieczone. Hmm. A jakbym zagrał taki ruch jak hetman D pięć? Tylko po co tak grać? No, że po biciu chcę zagrać tu. To jest spoko ruch. Spoko idea. Hetman D pięć wygląda zdrowo. Ale dobra, wieża C osiem, wieża E osiem. No tu nic nie mam. Tu nic nie mam, tu nic nie mam. Nie lubię nic, nic nie mieć. Mm. Hetman D pięć, hetman D pięć. Hetman D pięć, tylko jaka jest groźba, że zbije, zbije i wieża. No dobra, jak mi zagra G sześć na przykład. No to co to ja tutaj robię niby takiego niesamowitego? Kurde, wieża F siedem, hetman bije C sześć. Nie podoba mi się to. Przyznam się szczerze, że mi się to nie podoba.
To mi się nie podoba, widzowie. Mm. Hetman D pięć wygląda fajnie, tylko G sześć, G sześć, po prostu G sześć. No myślałem, że tak, tu, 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 ale on bije hetmanem. Ja biję tu, ale on odchodzi i nie mam mata. I nie mam mata. Tutaj też nic nie ma, bo G sześć. O... No nie wiem, nie wiem co zrobić. Nie wiem co zrobić niestety. Zagrałbym tak, tylko co po tym, nie mam pojęcia. Nie chcę grać tak na pałę, nie mając pojęcia, albo po tym, losowy ruch, losowy ruch tak naprawdę. Wieża C osiem, wieża E osiem, no proszę, daj tu coś. Wieża F siedem. I na hetman C osiem mam wieża C siedem. No. Wieża F siedem. Wow. Wow. Okej. Że co, że bicie? I wieża E jeden? Nie. Nie. Partia zakończona, a więc przechodzimy oczywiście do analizy. Moi drodzy, to nie jest przypadek, że dzisiaj nie mamy szachownicy na ekranie. Eee, nie wiem, jak to wytłumaczyć najprościej w świecie, ale po prostu moja partia dzisiaj się nie odbyła. Mój przeciwnik, moi drodzy, nie przyszedł na partię. I teraz tak. Mm, przez to, że lekko mówiąc nie idzie mi to zbyt dobrze, to specjalnie mnie ta sytuacja nie martwi. W tym sensie, ale mogę się mylić. Więc jeżeli mamy jakichś sędziów na kanale, proszę się ujawnić i dać mi znać, jak to wygląda od strony formalnej. Ale wydaje mi się, że jeżeli nie zagracie dziewięciu partii, tylko osiem, to nie macie możliwości zrobienia normy arcymistrzowskiej. Niezależnie, czy ja bym wygrał te osiem partii, czy nie. Nie wiem, czy tak jest, bo też słyszałem kiedyś e, taki przepis, który mówił, że jeżeli przeciwnik nie przyszedł na partię, a ty nawet jeżeli ten rywal konkretny, z którym miałeś grać, by przyszedł i ty byś przegrał, a i tak spełniałbyś wszystkie warunki na zrobienie arcymistrza, wtedy i tak tą normę dostajesz. Jeżeli tak jest, proszę dajcie mi znać, jeżeli jest inaczej, dajcie mi znać również, będę wiedział na przyszłość, z ciekawości, bo do tej pory mi się wydawało, że jak po prostu nie zagram minimum dziewięciu partii, to, to z normy nici.
Yy, mamy godzinę szesnastą, więc yy, pomyślałem, że nie chcę siedzieć w pokoju. Jakoś nie było czasu za bardzo wcześniej, żeby yy, wejść do, do morza. Zazwyczaj spędzaliśmy czas w saunie. Yy, więc stwierdziłem, że na moment sobie do tego morza wejdziemy. Jest troszkę pochmurno, pada deszcz, ale w morzu mi to tak bardzo przeszkadzać nie będzie. Także no niestety, Benoniego dzisiaj nie zagrałem, miałem ochotę, widziałem, że jest duża szansa, że, że Benoni powstanie. Benoni nie powstał, szkoda, bo, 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 bo liczyłem na to, że może, że może zagramy sobie ostre, fajne szachy. No i co ja wam powiem, co ja wam powiem, no dziwne rzeczy tutaj się dzieją na tej lidze. Szczerze powiedziawszy, ja skończyłem po pół godzinie, piętnasta trzydzieści już byłem wolny, a i tak to ciekawe, z pięciu meczów, czyli z trzydziestu szachownic, po pół godziny zostało jedynie dwanaście. To oznacza, że na trzydziestu szachownicach padł błyskawiczny remis. Trzy mecze, czyli sześć drużyn zrobiło dzisiaj błyskawiczny remis. Dosłownie w pięć minut zakończyły się trzy mecze, czaicie? A ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Okej, jeden mecz, gdzie tam po godzinie kończą, okej. Ale skończyć trzy mecze w trzy minuty to jest chyba nowy rekord. Tak, nie grałem zbyt wielu lig, pewnie to nie jest rekord Chorwacji, ale rekord tego turnieju zdecydowanie. Dzisiaj jest ogólnie pochmurno, tak trochę wiecie, ospale jest. Ja też się czuję taki ospały, nie mogłem się zebrać, żeby tu przyjść. Ale jestem, jestem i chcę właśnie się troszkę orzeźwić kąpielą, także ja się tutaj już szykuję i zaraz widzimy się z wody. W ogóle zapomniałem dodać, ale w momencie, gdy zatrzymałem zegar i sędzia mm, kazał mi podpisać blankiet, który chciałem zresztą wam pokazać, ale mi wypadł, jak zobaczyliście pewnie przed momentem. Widzowie, chciałem wam pokazać blankiet partii, ale mi wyleciał, a jest tak wiecznie, że mi od razu do wody poleciał. Ja cię kręcę, ekolodzy mnie zabiją. E, to kapitan do mnie podszedł i pogratulował mi pierwszego zwycięstwa w barwach e, Brda Split. A, no i miał totalną bekę ze mnie, co nie? Miał ze mnie totalną bekę i naprawdę, no ciekawy turniej pod tym względem. Nie spodziewałem się tego typu historii, ale jest ciekawie. Na pewno będzie co wspominać po czasie. Um, no więc, więc, więc tyle. No jest zabawnie, naprawdę. Jest bardzo zabawnie, ale drużyna mi pogratulowała zwycięstwa, mm, więc tak to się prezentuje. Stwierdziłem, że szachowo dałem już wszystko, co miałem najlepszego do zaoferowania, a skoro to i tak nie przynosiło efektów, to stwierdziłem, że skorzystam z mojego jokera, czyli po prostu swojego dzisiejszego niedoszłego przeciwnika po prostu ciężko znokautowałem. <laughs>